Ja jestem człowiekiem, który marzy dużo. Ja kiedyś w pracy do koleżanek, kolegów powiedziałem, zapuszczę sobie włosy, zrobię się na surfera, pojadę w świat. Prawie dwadzieścia siedem lat pracy w służbie celnej w jakiś tam sposób odcisnęło się na mnie i miałem taką możliwość przejścia na emeryturę. Decyzja o tym, żeby wziąć Diego i szalona podróż motocyklem po Europie, która też chodziła po głowie, to wszystko się zbiegło z kowidem. Chciałem zrobić coś dla siebie, ale chciałem też zrobić coś dla innych ludzi. Widziałem, że wszyscy siedzą w domach, że się pozamykali. Miało to dać ludziom taki sygnał, słuchajcie, nie przejmujcie się, bo COVID przejdzie, a my będziemy żyć dalej. Ja chciałem być takim po prostu jakimś tam światełkiem. Nie wiedziałem, co z tego wyjdzie. To wszystko dojrzewało, dojrzewało i jakby w momencie, kiedy powstała pandemia, to wszystko jakby mi się pokazało nagle.
Dieguś, siad. Hop. Siad. Chcesz kiełbasę?
Ja myślę, że Diego y, wie, co do niego mówię, wie, co ja czuję. Ja po prostu pokochałem Diego taką naturalną miłością, a ten pies tak samo tą miłość odwzajemnia.
Chcesz kiełbaskę jeszcze jedną?
Ja to czuję, on to czuje, tego się nie da powiedzieć. Tak po prostu jest. Hop, hop. To jest nasza zabawa. To lubimy robić. Hop, już, hop. Ja tak pokochałem mojego Diego, że chciałem pojechać z nim razem w podróż, ale żeby pojechać, musiałem skonstruować kosz. Zrobić zupełnie coś nowego, szalonego, ale zrobić to profesjonalnie. Dlatego obserwowałem go, ile on miejsca zajmuje na fotelu, jaka przestrzeń będzie dla niego wygodna, żeby stworzyć możliwość obserwowania go dodatkowymi lusterkami. Kosz jest wyposażony w dodatkowe światło stopów, kierunkowskazy.
Kosz został opatentowany w Europejskim Urzędzie Patentowym, ale co ważne, został dopuszczony też w Stowarzyszeniu Rzeczoznawców DEKRA, dopuszczony do ruchu. Także skonstruowałem coś, co się sprawdza, co działa. Ja nie wiedziałem, co z tego w ogóle wyjdzie, że to się uda, ale to się udało. Przetestowałem kosz na odcinku kilkunastu tysięcy kilometrów w przeróżnych warunkach pogodowych, gdzieś na nabrzeżach, blisko linii brzegowej morza, przy podmuchach wiatru, na ruchliwych kilkupasmowych autostradach. To działa. Nasza trasa europejska to siedem tysięcy kilometrów, Czechy, Austria, Słowenia, Chorwacja, Czarnogóra, Albania, Korfu, Włochy, Szwajcaria, Niemcy i Polska.
Ruszamy.
Schudłem przez czterdzieści cztery dni dziesięć kilo. Jaki to był wysiłek. Poza tym nie jedliśmy za dużo, nie mieliśmy czasu na jedzenie.
Kulek, jesteśmy w trasie znowu?
Bardzo często tłumaczę mu wiele rzeczy i, i zwłaszcza jak byliśmy w podróży przez Europę, gdzie kilkanaście krajów przejechaliśmy i byliśmy sami, i tam cały czas z nim rozmawiałem. Spaliśmy w małym namiociku dwuosobowym, gdzie praktycznie na, na, miejsca już nie było, jak, jak ekwipunek włożyłem, Diego i ja. I, i rozmawiałem z nim, tłumaczyłem mu wiele rzeczy, jak, jak to teraz jest, co my tutaj robimy. W Mediolanie chciałem wjechać na wieżę, zobaczyć panoramę Mediolanu, no i niestety na te kilka minut musiałem się z nim rozstać. Było to dla mnie dużym problemem, ale strażnik zaopiekował się Diego. Takich sytuacji było mało, ale, ale starałem się wszystko robić z nim. Wszystko. Następnie kolejny rok to jest jakieś cztery tysiące kilometrów, Bieszczady, cała pętla bieszczadzka, Mazury, Wybrzeże. piętnaście tysięcy kilometrów myślę, że Diego przejechał na motocyklu, a zanim wsiadł na ten motocykl, przejechał ze mną jakieś dziesięć tysięcy kilometrów w pierwszym roku swojego życia samochodem. Więc ten gość już ze mną przejechał dwadzieścia pięć tysięcy. Chodź.
Jacek zawsze był szalony. On jest człowiekiem pasji. Z Jackiem jesteśmy już od trzydziestu trzech lat i, i mamy do siebie pełne zaufanie, także wiele osób pytało się, a ty go tak puszczasz samego? A ja, a dlaczego nie?
Przejedziemy się motocyklem. Może skoczymy do gaju, spotkamy kolegów twoich, twoje koleżanki.
Jak wróciłem z podróży po Europie, Grzegorz Kałużny, który jest behawiorystą Gaju, z którym się zaprzyjaźniłem i pomagał mi w ułożeniu Diego, jak był mały, zaproponował mi, żebym był ich ambasadorem. Przyjąłem tą propozycję. Chciałem promować czy to adopcję, czy właśnie podróżowanie ze swoimi zwierzakami, że tak naprawdę nie ma ograniczeń.
Jacek jest dla nas po prostu przyjacielem tego miejsca, z tego względu, że kocha zwierzęta, że wymyślił sobie z Diego niesamowitą formułę swojego obecnego życia, tak to nazwijmy, ale i to jest chyba bardzo ważne, że to, co robimy, ten nasz potencjał, nasze zasoby y, są ważne, ale potrafimy się nimi dzielić i Jacek się tym dzieli. Rzecz jest tego typu. No, schronisko jest tu, gdzie jest. My tego miejsca nie weźmiemy i nie wywieziemy do całego świata. Jacek jest właśnie taką osobą, która jadąc, podróżując po świecie, po Polsce, mówi o tym miejscu. Wymyśliliśmy sobie taką ideę, wędrujący gaj. Jacek jedzie i opowiada o tym miejscu, ale zostawia również takie dukaty, takie symboliczne emblematy tego miejsca.
Rozwoziłem te dukaty w różne miejsca, przekazywałem ludziom, oni oznaczali na Instagramie czy Facebooku, promowaliśmy adopcję po prostu. Robiliśmy jeszcze dodatkowo y, takie akcje jak przyznawanie dyplomów i tak zwany dyplom za przyjazne miejsce, czyli jeżeli byliśmy w miejscu, które jest przyjazne psiakom, czy to pole namiotowe, czy restauracja, wręczaliśmy te dyplomy. Były to wzruszające chwile. Uświadamiały mi, że warto to robić. To wypływało ze mnie naturalnie. Tu, tu nie było niczego jakby, jakby ustalonego.
Pies podróżuje na motocyklu, zadziwia mnóstwo ludzi, ale to też powoduje otwieranie drzwi. Jacek zostawia te nasze emblematy i ktoś nagle to zaczyna oglądać, czytać, dzwoni do nas i mówi, a co to jest za miejsce, bo tutaj znaleźliśmy taki, taki dukat. Wiesz, jak przyjeżdżasz codziennie do pracy, to przyjeżdżasz do przyjaciół.
Jak ludzie wyprowadzają je, jakie one są zadowolone, to one nawet nie muszą czegoś specjalnie pokazywać. Widać to, że one wychodzą z tymi ludźmi, są po prostu szczęśliwe.
Chodź, Macy. Ten aktor akurat był adoptowany pięć sześć lat temu, coś koło tego, a tu jest nasza nowość, nasz luzak, że tak powiem, Macy, i aktualnie mają zapoznanie pierwsze, więc no jest szansa, że pojedzie do domu. <laughs> Macy, chodź.
Chodź, nie.
Ja jako behawiorysta oczywiście skupiam się na tej psychice tych zwierząt i zrozumieć, dlaczego one tutaj trafiły, że ten powód to my ludzie. I my niestety po nas ludziach musimy to posprzątać, co się zadziało. To się udaje. Gaj jest takim miejscem, gdzie bardzo wiele zwierząt zaczyna myśleć, że świat jednak jest okej.
Ja powiem, że jeżeli jak gdzieś się pojawiam z Diego, widzę, że ci ludzie jakby się uśmiechają. Dzieci się uśmiechają, że, że, że daje im coś fajnego i ta świadomość, że, że tak jest, daje mi kolejną energię do dalszego działania.
Diego, siad, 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 Diego. Popatrz tam, widzisz to? Zobacz, tam popłyniemy. To jest rzeka Warta. Jesteśmy w Jaszkowie, pięć kilometrów od e, miejsca, gdzie mieszkam, Psarskiego. Popatrz tam, tam zobacz, widzisz to? Jest to dla nas szczególne miejsce, przyjeżdżamy tu wiele, wiele razy, przyjeżdżaliśmy tu z naszymi dziećmi, jak były małe. Chciałbym z Diego przepłynąć wielką pętlę Wielkopolski, ona ma sześćset pięćdziesiąt kilometrów. Zaczęlibyśmy właśnie u nas na Psarskim, przepłynęli, tutaj zakończyli Psarskie Jaszkowo. Jest to nasza, jest to nasze wielkie marzenie, dlatego że kochamy wodę.
Jeżeli kiedyś byłyby środki, chciałbym przejechać Amerykę, a zwłaszcza trasę sześćdziesiąt sześć. Jest motocykl, jest plan, muszę zdobyć środki na tą podróż, także tam gdzieś tam w tej mojej głowie tli się dużo różnych pomysłów, coś z tego się może zrealizuje, coś, coś nie, ale to, co się dzieje w moim życiu, to jest w tej chwili przygoda.